Jo, z tej strony Fajterciak, życzę wam miłego oglądania. Wstałem sobie dzisiaj i ogólnie wczoraj wrzuciłem filmik. Sorry, jestem trochę zaspany, bo mam nocne zmiany w pracy i no, tak szczerze mówiąc, jest godzina 14. Po prostu wstałem sobie, chciałem obczaić, jak wam się spodobał mój ostatni, najnowszy filmik na YouTubie. I szczerze mówiąc, co tu się odwaliło? Niech mi ktoś powie, jakim cudem <laughs> tyle wyświetleń, tyle wyświetleń. Nie wiem, nie wiem, przecież ja tam nic specjalnego nie zrobiłem. Te łapki w górę i te łapki w dół, w sensie, jakby wam to powiedzieć, cieszę się, niesamowicie się cieszę. Tyle łapek w dół, tyle łapek w dół. Ja cię kręcę, jak ja nie wiem, a ja się chyba zesram z radochy zaraz. I pozytywne komentarze, ja cię kręcę, na które oczywiście mam zamiar odpowiedzieć. Jo, ale super. Nie wiem aż co powiedzieć. Będę musiał się tak starać, żebym dalej był oglądany. Co prawda już się ściemnia troszeczkę, ale chciałem wam pokazać, ile w moim domku rodzinnym, to jest mój domek, ile śniegu napadało. I powiem wam, ogólnie to mało, ale lepszy rydz niż nic. A że kalendarzowa zima się jeszcze nie zaczęła, to może w końcu w tym roku będzie normalna zima. Ale to się jeszcze okaże, czy na święta doczekamy się jakby śniegu, czy się śniegu nie doczekamy. Co jest? Gdzie ja jestem? Hej, to łazienka. To łazienka, w której kiedyś nagrywałem filmiki. To łazienka, z którą zaczynałem moją wielką przygodę, która teraz się rozkręca. Tak jest. To właśnie ta łazienka. Także zobaczyliście właśnie przed chwilą oto tą łazienkę i może nasuwać wam się jedno zasadnicze pytanie na myśl. Czy łazienka wraca? Czy znowu będę nagrywał w łazience? Otóż nie. Jakby to wam powiedzieć. Jestem teraz w domu rodzinnym i po prostu chciałem nagrać coś fajnego. A że tak naprawdę mam swój pokój, bo był remontowany, ale nie ma tam jeszcze drzwi, postanowiłem, że nagram w łazience. Poza tym to będzie bardzo fajny easter egg w kierunku do was, ponieważ kiedyś tutaj właśnie nagrywałem. I ci, którzy są ze mną od początku, to wiedzą o tym, chociaż tak naprawdę początek teraz jest. Od początku początku, Nie wiem. Ale po co tak właściwie jest dzisiejszy filmik? Już wam tłumaczę, na spokojnie. Więc otóż tak, w dzisiejszym filmiku powiem wam tak naprawdę, bo nagrałem filmik, w którym mówię, że wracam, mówię, że będzie fajnie i mówię, że teraz ruszamy z grubą rurą. Ale tak naprawdę nie powiedziałem, co będę nagrywał, jakiego typu content będę nagrywał. Oczywiście jakby jest zapowiedź kanału i na tej zapowiedzi kanału jest powiedziane, co na tym kanale będzie. Jednakże chcę wam to teraz jeszcze bardziej rozjaśnić, żebyście wiedzieli, o co konkretnie chodzi. Także postanowiłem, że do odcinków, które będę wrzucał, jeszcze nie wiem konkretnie, czy... Bo ja chcę prowadzić kanał z vlogami, gdzie będą vlogi z całego tygodnia. Pomyślałem sobie, że taką bardzo fajną rzeczą byłoby tak naprawdę do każdego filmiku dorzucić część filmiku, w którym robię jakiś challenge, jakieś wyzwanie. Mi się wydaje, że to będzie mega spoko. Możecie dać mi znać, czy będziecie w ogóle chcieli oglądać tego typu rzeczy, czy raczej nie. To mnie bardzo interesuje. Fajnie jest mieć interakcję z wami. Fajnie, gdybyście się jednak jakoś tam udzielali. Bym też chciał zrobić oczywiście Q&A, aczkolwiek na dobrą sprawę nie wiem, czy będzie dużo pytań, bo już kiedyś zrobiłem Q&A i pytania były głównie ode mnie, plus od jednej koleżanki i od jednego kolegi. Także trochę słabo, że tylko 3 osoby zadały pytania, w tym jedną z tych osób byłem ja. Prosiłbym was, że jeżeli będzie Q&A, a może będzie, jeszcze nie mówię, że będzie na 100%, to żebyście jednak zadawali pytania. Bardzo bym prosił. I od razu wam powiem, nie odpowiem na pytanie, skąd jest nazwa Fajterciak, skąd ten nick, bo to jest dla mnie bardzo ważne, żeby nagrać o tym osobny materiał, bo ta nazwa znaczy dla mnie dużo więcej niż tylko nazwa. W sensie ta nazwa jest wybrana specjalnie, jakby, żeby miała znaczenie. Także wiecie, nie zadawać tego pytania. Pomyślałem sobie, tak naprawdę możecie dać znać, czy będziecie chcieli oglądać tego typu rzeczy, czy raczej nie będziecie chcieli oglądać tego typu rzeczy. Mianowicie pomyślałem sobie, ej, chciałem nagrywać od tak dawna, nagrywam dopiero od teraz. Myślę sobie, niesamowicie fajnie byłoby wrócić do tych czasów, które kiedyś były. Czyli po prostu będziemy odtwarzać challenge, robić filmiki, które były popularne ileś tam lat temu, tylko będziemy to robić na swój sposób teraz. Nie będę spoilerował, jakie to są rzeczy, ale mam dużo myśli w głowie. Po prostu to będą filmiki, które każdy youtuber tak naprawdę już nagrywał. Każdy duży youtuber to nagrywał. Ominęło nas to. Chcemy to nadrobić z wami. Myślę, że takie coś będzie oglądane. Jeżeli nie, no to nie. Ale jeżeli tak, To bardzo fajnie by było. Jeszcze tak kończąc tak naprawdę ten filmik, chciałem wam powiedzieć, że był pomysł na nagranie filmiku na ten tydzień. Nie zrealizowałem go. Spokojnie, zrealizuję go kiedy indziej. Nie dałem rady dlatego, że co 3 tygodnie mam nocne zmiany w pracy. Nocne zmiany u mnie wyglądają tak, że idę do pracy w poniedziałek o 22 zaczynam pracę, około 20:30 wychodzę z domu, już mnie nie ma, już jestem niedostępny wtedy. Znikam do 6 rano, o 6 rano idę spać, wstaję na godzinę zawsze 14, godzina, żeby się wyszykować i już się ściemnia. Nie mam dobrego oświetlenia, żeby robić filmiki w nocy. Dlatego jedyną deską ratunku to jest albo sobota, niedziela, albo nagrywanie w poniedziałek, co 3 tygodnie, albo nagrywanie na zapas. Ale spokojnie, nocki są już za mną. Teraz przez 2 tygodnie będę miał drugą i pierwszą zmianę. Tak, bo ja lecę w takiej kolejności 3, 2, 1 do tyłu. No niestety, taka praca. W sensie może i dobrze. W każdym bądź razie nie macie się co martwić. Filmiki będą, będzie cacy. Także to tyle, ziomeczki. Trzymać się. Jo! Jeżeli nie uda mi się nagrać filmiku na za tydzień, to chcę, żebyście wiedzieli jedno. Naprawdę się starałem, ale było ciężko. Także przepraszam! Ale nagrałem chociaż. Nagrałem? Nagrałem. Dziękuję.